Chcesz, by o ciebie zabiegał i teraz jest kolej na to, aby to on latał za tobą i odwrócisz wreszcie energetykę. Jeżeli chcesz zamanifestować mężczyznę, który cię ubóstwia, rozpieszcza, traktuje jak księżniczkę, musisz zrozumieć, że to nie jest zależne od niego. To nie ma nic wspólnego z tym mężczyzną, bo to twoja energia determinuje to, ile dostajesz i ile otrzymujesz i jak traktują cię mężczyźni. To nie chodzi o to, żebyś chodziła na tysiące randek, bo już na tysiącach prawdopodobnie byłaś i nadal mężczyzna się nie pojawił. A to jest dlatego, że twoja podświadomość nadal manifestuje dla ciebie toksycznych mężczyzn. Więc dopóki nie zrozumiesz, że każdy mężczyzna może się zmienić, i mówię to jako kobieta, która pomogła setkom kobiet zmienić wersję ich specyficznej osoby na takiego, na który się stara. Albo zrozumiesz, że to jest dla Ciebie dostępne, albo całe życie będziesz czekała na to, aż magicznie przyjdzie jakaś osoba na zewnątrz i zmieni Twoje pole, które już się manifestuje na negatyw. Jeżeli chcesz na ten temat więcej, napisz moc po bezpłatne szkolenie.